Dobra, dlaczego widzowie mają dość Twitcha? O, to będzie dobre. Szczególnie, że już oglądałem jeden film właśnie od Rozkminki odnośnie upadku TeamSpeaka i to, jak Discord zdominował całkowicie właśnie konkurencję, ale dawno w sumie od nich nic nie oglądałem. Chyba coś tam jeszcze wrzucali, ale reszta jakoś mnie specjalnie nie interesowała. W sumie pytanie bardzo dobre, bo to jest tak, że ludzie nie mają wyboru i korzystają z Twitcha, nie? Bo mamy ludzi, którzy się powiedzmy są w stanie dostosować do tych regulaminów i fikołków po prostu na Twitchu, ale po prostu no nienawiść rośnie, nie? Jakby nie patrzeć, jakby ze strony większego community. Jakby większość ludzi korzystających z Twitcha to są ludzie jakby tacy, no, normalni, tak? Widzowie, a nie powiedzmy content creatorzy. I generalnie to jest tak, że Twitch po prostu jest w wielu aspektach niesprawiedliwy, tak strzelam, że będzie o to chodziło. No bo nie oszukujmy się, Twitch ma popaprany regulamin, to nie jest tak, że na przykład ich specjalnie obchodzi dobro ludzkie, tylko chodzi o to, żeby jak najlepiej zarabiać, nie? Problem jest taki, kiedy na przykład totalnie źle się traktuje na przykład daną płeć, bo inna po prostu generuje pieniądze i po prostu z platformy do graczy jest jakby z platformą do spermiarzy, o może tak, nie? Jakby korzenie Twitcha są powiązane z gamingiem, nie? Z graniem w gierki, streamowaniem, takie rzeczy, a nie na przykład siedzeniem na dupie w basenie i mówieniem, o, jestem taka, że tak powiem, ciekawa i w ogóle. Wiadomo, Twitch już nie daje pieniędzy, że tak powiem, streamerom, którzy w ten sposób próbują zarabiać. Już nie ma tego. O, i nagle jak już się z tego nie zarabia, to już nikt w tych kategoriach z basenami nie nagrywa, co jest ciekawe. Ale pomijając takie rzeczy, no to kurczę, wolność słowa jest mocno ograniczona. Nie można użyć słowa na C, na S, na K często, prawda? Od razu już się, wiesz, automod łapie za słowa na K, choć możesz ich używać. Ja na przykład mam wyłączonego automoda. U mnie można używać, że tak powiem, wulgaryzmów tak długo, póki nie są to słowa zakazane jak słowa na C. No i też prawda jest taka, że Twitch nie ma, że tak powiem, sztywnego regulaminu, ciągle go zmienia, nie? Tak strzelam, że to będzie o to chodziło. Trochę się rozgadałem. No ale kurczę, ile było takich sytuacji, że na przykład <laughs> cipciocha? Nie, nie o to chodzi. Ale ile było przecież takich sytuacji, gdzie na przykład jakaś para nieumyślnie robiła się na stole i dostali bana na ile? W sensie kanał ile dostał jakby dni? Trzy dni bana? Tydzień? Coś takiego? A ktoś napisze sobie C-worda na czacie i ma perma, przykładowo. Albo inna sytuacja. Pamiętam, że była taka sytuacja, gdzie streamerka poszła gdzieś tam, ona tam była dzietna, no i dziecko przyszło do pokoju, sobie popatrzyło, co się dzieje na monitorze, coś tam kliknęło, wiesz, na klawiaturze, kanał zyskał bana. Czemu? Ponieważ dziecko poniżej 13 roku życia skorzystało z Twitcha i jest to po prostu, no po prostu, no nielegalne. Taki jest regulamin Twitcha. Masz takie, kurczę, przecież to Jakby to nie ma sensu, nie? Albo wiesz, sytuacje, gdzie matki karmią piersią po prostu swoje dzieci na wizji, gdzie mogłyby zejść po prostu jakby wiesz, z kamery, to wiesz, robią sensację i na przykład to nie jest banable, nie? Teraz już chyba nie można, aczkolwiek nie wiem. Wydaje mi się, że już nie można, ale przez długi okres czasu na pewno można było, nie? I wiesz, prawda jest taka, że z jednej strony wkurza cię regulamin Twitcha, a z drugiej strony podejście tych content creatorów, którzy po prostu no zachowują się bezczelnie, no po prostu zachowują się bezczelnie i masz takie, chyba wysiadamy i idziemy na kika, nie? Ale dobra, ja się rozgadałem, powiedziałem swoje 3 grosze i ten. I oglądamy. Na 15% przyspieszenia, nie?
Twitch TV. Fioletowa platforma, która w oczach wielu uznawana za najlepszą w świecie streamingu. Jest numerem jeden od początku swojego istnienia, ale czy to oznacza, że jest idealna? Czy Twitch grozi ku upadkowi?
Nie jest.
W jaką stronę podąża i kto jest w stanie mu zagrozić?
Kick.
Wszystko zaczęło się w 2007 roku. Justin Kan i jego współpracownicy stworzyli platformę o nazwie Justin TV. Pomysł był prosty i jednocześnie rewolucyjny. Umożliwić każdemu użytkownikowi transmisję na żywo. Platforma początkowo była wykorzystywana przez Justina, który streamował swoje codzienne życie, w tym też sesję na żywo z kamerą przypiętą do głowy, czyli dzisiejsze IRL. Z czasem ludzie zaczęli dostrzegać potencjał tego pomysłu, a platforma zaczęła zyskiwać popularność. W 2011 roku Justin TV postanowił zmienić kierunek i skupić się na jednym obszarze – grach. W ten sposób powstał Twitch, który początkowo był oddzielnym produktem w ramach Justin TV. Platforma od razu przyciągnęła graczy, którzy zaczęli streamować swoje sesje, a Twitch rósł w siłę. W 2011 roku Justin TV, widząc ogromny potencjał Twitcha, postanowił dokonać rebrandingu. Zmienili nazwę na Twitch, koncentrując się na streamingu gier. To była decyzja, która okazała się strzałem w dziesiątkę.
Szczur TV.
Twitch szybko stał się numerem jeden w branży, przyciągając graczy i twórców z całego świata. W 2014 roku Twitch został przejęty przez Amazon, co oznaczało ogromne inwestycje i rozwój platformy. Dzięki temu Twitch stał się jeszcze bardziej profesjonalny, wprowadzając nowe funkcje i dostosowując platformę do rosnących potrzeb użytkowników. Choć Twitch przez długi czas nie miał silnej konkurencji, z biegiem lat pojawiły się platformy, które próbowały zabrać część jego rynku.
Ej, był ten Mixer, był Hitbox. Na Facebooku, że tak powiem, no Facebook ogromne pieniądze wykładał na tych streamerów, nawet na streamerów z Polski, nie? I oni zaciekle walczyli, aż w końcu stwierdzili, nie no, to się nie opłaca, nie? Już nikt dosłownie nie jest opłacany, że tak powiem, na streamowaniu na Facebooku. Wiecie, jaki w ogóle był problem tak naprawdę ze streamami na Facebooku? Taki, że tam pisałeś na jakby czacie ze swojego własnego konta podpisanego twoim imieniem i nazwiskiem na Facebooku. Jak zostawały na przykład właśnie wody, retransmisje na tym Facebooku, to normalnie była cała ściana na przykład twoich wiadomości innych ludzi. To było totalnie bez sensu. Miałeś takie, nie no, byłem świadomy, co pisałem, ale czuję w tym momencie zażenowanie, że wszystkie te wiadomości nie są już jakby, wiesz, tylko częścią streama, tylko całej ściany po prostu wiadomości pod retransmisją i to jest bez sensu, nie? Tak mnie właśnie wkurzało, jak na przykład, wiesz, fajnie się kiedyś kogoś oglądało, chciałoby się go zobaczyć, a on siedział na tym zapyziałym Facebooku, nie? No fajnie, że mu się to finansowo kleiło, nie? Ja bym miał taką opcję, też bym pewnie po to sięgnął, ale prawda jest taka, że z perspektywy po prostu samego widza, Było totalnie niekomfortowe tam przebywać i raczej nie chciało ci się pisać, bo wiedziałeś, że to zostanie zapisane. Miałeś takie: no nie, no nie, no nie. Ale w sumie inne platformy jakoś mi już nie przychodzą do głowy. No teraz jest Kick na pewno, nie? W każdym razie.
Od 2014 roku inne platformy zaczęły rozwijać swoje usługi streamingowe. YouTube w 2014 roku uruchomił YouTube Gaming, by rywalizować z Twitchem. Choć YouTube miał dużo użytkowników, jego platforma do streamowania gier nie była w stanie przyciągnąć tej samej społeczności co Twitch. Głównie dlatego, że brakowało tej samej interaktywności i zaangażowania użytkowników w transmisję na żywo. I po
No przecież Twitch ma, wiesz, emotki, miał chyba zawsze Twitch mniejsze opóźnienie, nie? To też było ważne. W ogóle jakby to, jak chatbox inaczej wygląda, też jest ważne, nie? To na to się składa wiele rzeczy. Po prostu YouTube jest świetną platformą do oglądania filmów, nie? No tak było zawsze. Ale do streamów? Od biedy, nie? Może inaczej, streamowanie na YouTubie było ok, dopóki jeszcze to YouTube Gaming istniało. Było takie, no jak powiedzmy ludzi jakiś tam zebrałeś sobie na kanale i nie chciałeś ich przerzucać na zasadzie, o, teraz streamuję na Twitchu, jak coś wbijajcie, na przykład wiesz, masz takie community, które, nie wiem, nie jest obyte na tyle, żeby korzystać z Twitcha, to wiesz, trochę ich zmuszasz do założenia tam konta, tam wiesz, wieje, nawet nie powiem czym. <laughs> Szczególnie, że to się tyczyło na przykład i większych kanałów, nie? Przecież to procent konkretny, wiesz, dla ciebie przychodził, nie? No kiedyś jeszcze się opłacało streamować na YouTube, ale nie, no nie zmienia to faktu, że to było takie streamowanie od biedy, nie? Jakby nie patrzeć. No a teraz, no YouTube nie promuje raczej twoich streamów, jak odpalasz streama, prawda? Więc zostaje dalej Twitch.
prostu była chuj. Hitbox, stworzony w 2013 roku. To jedna z pierwszych platform, która próbowała konkurować z Twitchem. Hitbox przyciągnął użytkowników m.in. dzięki lepszej jakości obrazu i mniejszemu opóźnieniu w streamach. Mimo to platforma nie zdobyła wystarczająco dużej bazy użytkowników i została ostatecznie przejęta przez YouTube'a w 2016 roku, co skutkowało jej zniknięciem. W 2016 roku Microsoft przejął platformę Beam, która później została przemianowana na Mixer. Mixer wyróżniał się mniejszym opóźnieniem streamów, interaktywnością z widzami, a także lepszymi warunkami finansowymi dla twórców. Na początku Mixer przyciągnął
Jest ktoś, kto korzystał z tej platformy? Może nie jako streamer czy jako widz, ale ja na przykład nie wiem w ogóle, czy ten Mixer jeszcze istnieje, pewnie może się dowiem, nie? Ale ja dosłownie o Mixerze wiem tylko tyle, że ten streamer z Fortnite'a, Ninja przecież się sprzedał dla Mixera i spakował walizę i sobie tam poszedł, nie? I była to afera, że się wypiął na widzów, gdzie jakby wiesz, to wiadomo, że finanse i w ogóle, ale mówimy tu o gościu, który tych pieniędzy, że tak powiem, no <laughs> nie musi już zarabiać, <laughs> żeby, wiesz, żyć, nie? A co dopiero mówić na przykład przeżyć, żeby to na przykład była taka ważna decyzja, żeby się wypiąć na stałe community, a potem wrócił na Twitcha, nie? Końcowo. Coś jakoś tak to wyglądało mniej więcej.
Przyciągnął dużą liczbę nowych streamerów i widzów. W 2019 roku Mixer wykupił jednego z największych streamerów Twitcha, Ninja, co miało na celu jeszcze większe przyciągnięcie uwagi do platformy.
No właśnie, o.
Niestety, mimo tych dużych inwestycji i ściągnięcia gwiazdorskich twórców, Mixerowi nie udało się wyjść z cienia Twitcha. W 2020 roku Microsoft ogłosił zamknięcie platformy, a jej twórcy przenieśli się na Twitcha od YouTube'a.
Niecały rok pewnie, nie?
Facebook Gaming rozpoczął swoją działalność w 2018 roku jako część Facebooka z zamiarem rywalizowania z Twitchem i YouTube Gaming. Platforma zaczęła przyciągać streamerów, oferując im lepsze warunki finansowe i duży zasięg dzięki ogromnej bazie użytkowników Facebooka. Jednak mimo że Facebook Gaming zyskał pewną popularność, to nie był w stanie przyciągnąć odpowiedniej społeczności skupionej na streamingu. Główne trudności to brak spójnej tożsamości platformy, która była bardziej kojarzona z mediami społecznościowymi niż z platformą do streamingu gier. Społeczność Twitcha jest fundamentem. To użytkownicy, którzy tworzyli różnorodne kultury,
Ale ogólnie Facebook lubi sobie takie, wiecie, rzeczy eksperymentować na różnych kierunkach, nie? No bo przecież były streamy, masz portal randkowy taki aka Tinder na Facebooku jeszcze, masz normalnie, wiesz, jakieś możliwości tworzenia zbiórek. No, Facebook sobie eksperymentuje, nie? Nawet jak im się to na przykład nie opłaca, no to po prostu zamykają taki projekt po jakimś krótkim czasie. Pieniądze w to włożą, ale wkładają, żeby właśnie sprawdzić, czy to ma szansę gdzieś popłynąć dalej, nie? Jak nie, no to zamykają i koniec tematu. Jest to ciekawe, nie? Tak jakby się nie mogli pogodzić z tym, że no Facebook jest już platformą do jednej rzeczy, do przeglądania po prostu boomerskich tak naprawdę memiksów, nie? <laughs> Niestety. Ja na przykład z Facebooka, no korzystam na takiej zasadzie, że jak siedzę na kiblu i mam dosyć TikToka, nie? Przejrzę jakieś dwa posty z grup, na których siedzę, na przykład właśnie z jakimiś tam memami z Dark Soulsami czy coś i koniec, nie? I wyłączam, już nie mogę nawet na to patrzeć, bo jak widzę na przykład sekcję komentarzy, tam same, wiesz, jakieś dziadki, ludzie w wieku mojej matki, no takie nie, no ja nie chcę się zestarzeć mentalnie za szybko, nie? Więc na przykład, no, dlatego może się wydawać to właśnie osobliwe, nie? Jak na przykład słyszysz, że co? Facebook i streamy? Że co? O co chodzi, nie? No ale no takie są fakty, no to jest platforma już tak naprawdę do jednej rzeczy, nie? No nawet oni, właśnie, oni przecież jeszcze dodali te rolki, nie? Też mają te rolki, tak jak każda inna platforma, typu właśnie tam Instagram też masz reelsy, masz na YouTubie shortsy, a na TikToku masz TikToki, ale na przykład ja na przykład się zawsze zastanawiam, co w głowie mają ludzie, którzy wrzucają właśnie te takie krótkie filmiki, te takie shortsy na Facebooku, te rolki. Jakimi typami człowieka oni są, nie? Ja wiele rzeczy zrozumiem, nie? Ale na przykład, no, stary, te rolki na Facebooku to jest inny wymiar, nie? Naprawdę, to jest inny wymiar.
emotki, a także wypracowali unikalny sposób interakcji na platformie.
Dzisiaj no i bardzo fajnie. Tak. Tak samo fajnie jak wtedy, gdy stałem za tobą w alejce w Dino i odwróciłeś się i powiedziałeś na kolana i kazałeś błagać o spust do ust.
Więc zacząłem błagać.
Co ty
Sprawił, że Twitch stał się miejscem, w którym po prostu trzeba być. Emotki takie jak PogChamp, Kappa czy Feels Bad Man stały się symbolami Twitcha i umożliwiały użytkownikom wyrażanie emocji i reagowanie na sytuację w streamach.
Czat i interakcje w czasie rzeczywistym, dzięki któremu społeczność miała realny wpływ na transmisję. Streamerzy i widzowie mogli nawiązywać interakcje w czasie rzeczywistym, co tworzyło atmosferę wspólnoty. Mimo że Twitch stał się gigantem, społeczność była i wciąż jest jego największym atutem. Jednak z czasem ta społeczność zaczęła zauważać zmiany w platformie, które zaczęły niszczyć tę atmosferę. Choć Twitch przez wiele lat dominował, to jednak nie był w stanie uniknąć kontrowersji, które stopniowo psuły atmosferę. Zamiast zaspokajać potrzeby twórców i rozwiązywać problemy, platforma zaczęła podejmować decyzje, które tylko pogłębiały kryzys. W 2014 roku Twitch wprowadził ograniczenia dotyczące przechowywania wodów, nagrania transmisji dla użytkowników, którzy nie byli partnerami platformy. Niepartnerzy mogli mieć swoje nagrania dostępne tylko przez 14 dni, podczas gdy partnerzy mieli dłuższy okres przechowywania. To wywołało frustrację wśród wielu streamerów, dla których archiwalne transmisje były ważnym sposobem na budowanie społeczności i przyciąganie nowych widzów. Twitch jednak nie cofnął tej decyzji całkowicie, ale z czasem wprowadził różne programy i funkcje, które pozwoliły lepiej zarządzać i wydłużyć dostępność wodów, szczególnie dla aktywnych twórców. W 2015 roku Twitch wprowadził system automatycznego wyciszania fragmentów wodów, jeśli wykryto w nich muzykę chronioną prawem autorskim. Miało to chronić platformę przed pozwami, ale system był niedokładny. Często wyciszał też niewinne fragmenty lub dźwięki z gier. Przez kolejne lata temat przycichł, bo Twitch nie egzekwował przepisów zbyt surowo. W 2019 roku Twitch zaczął bardziej restrykcyjnie moderować słownictwo, zaczynając aktywnie banować konta za używanie takich wyrazów jak cwe, ciot, p, Twix czy innych
<laughs> Zawału prawie dostałem.
określeń związanych z orientacją seksualną czy gwarą więzienną. Twitch zdecydował się na bardziej konkretne egzekwowanie zasad związanych z przemocą słowną, co z kolei doprowadziło do licznych banów, zarówno dla streamerów, jak i ich widzów, którzy używali tych słów. W 2020 roku temat praw autorskich w wodach wrócił. Twitch zaczął agresywnie usuwać wody i klipy oraz nakładać bany na streamerów, często bez wcześniejszych ostrzeżeń. Dopiero po fali protestów wprowadził narzędzia do zarządzania muzyką i własną bibliotekę, Soundtrack by Twitch, ale wielu twórcom niesmak pozostał. W 2021 roku Twitch podjął decyzję o usunięciu emotki PogChamp po kontrowersyjnych wypowiedziach twórcy Gotexa. Decyzja
I dostaliśmy jakiegoś gekona, nie? Czekaj, ja muszę nawet zobaczyć, jak to wygląda, sobie sam napiszę. Dostaliśmy jakiegoś, nawet nie wiem, co to jest, no jakaś jaszczura, nie? To przecież nawet nie oddaje takiej, że tak powiem, ekspresji jak stary PogChamp. To jest coś niesamowitego, nie? Dobrze, że jest coś takiego jak 7TV czy Better Twitch TV, gdzie dosłownie jesteś w stanie dodać emotkę, w której przywracasz no starego PogChampa, nie?
została odebrana jako cenzura, a fani tej emotki poczuli, że platforma nie szanuje ich kultury. Choć Twitch próbował zastąpić emotkę inną, zmiany były i są do teraz krytykowane. W 2022 roku Twitch ogłosił zmiany w polityce podziału przychodów z subskrypcji. Dotychczasowi partnerzy z umowami premium, którzy otrzymywali 70% przychodów z subskrypcji, mieli zachować
Nagle chyba mieli przejść na format 50-50, nie? Albo mniej. Coś takiego.
ten podział tylko do osiągnięcia rocznego limitu 100 tysięcy dolarów. Po jego przekroczeniu podział miał wynosić standardowe 50 na 50. Decyzja ta spotkała się z krytyką, ponieważ wielu streamerów uważało, że zmniejsza to ich dochody. Twitch tłumaczył to wysokimi kosztami utrzymania platformy, w tym kosztami hostingu strumieni wideo. Oczywiście później się z tego wycofali.
Ale wiecie, czemu to nie przeszło? Bo <laughs> no kurczę, wiecie, czemu takie rzeczy do nas nie przemawiają? Że o, bo wysokie koszta i tak dalej. Patrząc na to, że Twitch jest jakby pod Amazonem, czyli najbogatszą firmą na świecie, to ciężko przeforsować generalnie mówienie o czymś takim, że coś się nie zwraca. W momencie, kiedy ta firma ma kasy jak lodu, w międzyczasie, kiedy po prostu trzepie hajs na pracownikach, którzy muszą szczać do butelki, bo nie mają czasu tak naprawdę nawet pójść do toalety, bo muszą zapierdalać na tym magazynie, nie? To jakby nie możemy o czymś takim po prostu gadać, nie? Że a, bo jak nie będziemy, że tak powiem, się godzić na te warunki, prawda, to platforma upadnie. No nie, no, <laughs> no nie, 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 nie. Absolutnie to tak nie działa, nie?
W 2023 roku Twitch wydał kontrowersyjny zakaz używania banerów promocyjnych przez streamerów na swoich kanałach. Decyzja ta spotkała się z ogromnym sprzeciwem, ponieważ wielu twórców wykorzystywało te banery do promocji własnych projektów lub sponsorów. Twitch jednak zdecydował się na ich zakaz, co spotkało się z krytyką zarówno ze strony twórców, jak i użytkowników. Po fali oburzenia platforma cofnęła tę decyzję, ale pokazała, że nie zawsze traktuje swoich twórców priorytetowo. W odpowiedzi na kontrowersje związane z Twitchem w 2023 roku powstała nowa platforma, Kick. Oferowała lepsze warunki finansowe, w tym podział przychodów 95:5 oraz deklarowała większą swobodę wypowiedzi.
To już 2 lata? Niezłe jajca, co?
Kick przyciągnął streamerów, którzy czuli, że Twitch staje się zbyt cenzuralny i zbyt skomplikowany pod względem warunków finansowych. Krótko mówiąc, na Kicku możesz robić prawie wszystko. To taki Twitch na sterydach dla ludzi ceniących sobie wolność słowa i pisanie cwe na czacie, jak to było za starych dobrych czasów.
E?
Strona należy do twórców kasyna Stake, najpopularniejszego kasyna internetowego, przez to na stronie dozwolony
O, Jezu. No nigdy nie przestanę się na to nabierać, ja naprawdę. No ma mnie, ma mnie. <laughs> Bliziutko, co? Bliziutko. Jedyny problem, jaki jest z Kickiem, nie wiem w sumie, jaki może być problem z Kickiem, nie powiem wam, tak szczerze. No Kick to jest taki trochę Twitch w prime, nie? Jakby wrócić do czasów takiego właśnie Twitcha w 2015-16, to to jest ten vibe aktualnie na Kicku, nie? No nie wiem, czy możemy zaliczyć generalnie kasyno, nie? Ale chyba można to, na siłę można by to podpiąć, nie? Że jest to takie trochę dosyć kontrowersyjne, jeśli chodzi o to, że sama platforma tak naprawdę funkcjonuje z reklamowania kasyna, nie?
jest nawet promowanie hazardu. Na Twitchu, po zaostrzeniu polityki, nie do pomyślenia. Na początku ludzie nie byli przekonani do nowej platformy. Sądzili, że to nowa platforma na wzór Mixera czy Facebooka, która wykupi twórców na chwilę, żeby potem upaść i zawinąć się z internetu. Kick ma się dobrze. Coraz więcej ludzi przekonuje się do nowej platformy, a streamerzy chcą prowadzić tam swoje transmisje ze względu na program KCIP, który tworzy przepaść pomiędzy zarobkami na Twitchu i Kicku. Część streamerów z polskiej sceny Twitcha przeniosła się całkowicie na Kicka, na przykład Franio czy Szymon. Większość, która dała szansę Kickowi, streamuje jednak hybrydowo pomiędzy obiema platformami. Dla przykładu Mokry Suchar. Część swojego streama prowadzi na Twitchu, aby później przenieść widownię na Kicka i trzepać gruby hajs. Są też streamerzy wierni swojej fioletowej platformie, czyli Gucio, no co tu mogę dodać.
Dwóch Polaków w teamie, prawda?
A w sumie jedną taką rzecz, jaką mógłbym dodać odnośnie czemu na przykład Twitch jest trochę taki, no krzywy, budzący niesmak i prawda jest taka, że siedzimy tutaj tak naprawdę z przyzwyczajenia, a nie, że tak powiem, z takiej czystej chęci, nie?
No to jest to, że oni kiedyś wprowadzili tą taką ich politykę, że od któregoś momentu, to było jakoś tak w czasach 2020, może 2021, gdzie oni powiedzieli otwarcie, że no streamer może być pociągany do odpowiedzialności na ich platformie za rzeczy, które na przykład opublikuje na innych platformach, nie? Gdzie do pewnego momentu, do tego momentu, no było to całkowicie nie do pomyślenia, nie? Że na przykład, wiesz, Twitch będzie brał pod uwagę na przykład, co ty publikujesz za treści na nie wiem, na Xie, nie? Czy na Facebooku, czy na Discordzie, jeśli, wiesz, wyjdzie to na światło dzienne, nie? Jest to, uważam, do teraz ultra krzywe, nie? Ale z drugiej strony to nie jest tak, że to ma jakiś przekład, nie? Dalszy. Byś musiał, nie wiem, naprawdę odjebać coś ultra chorego, nie? Żeby, wiesz, żeby oni podjęli względem twojego kanału na Twitchu jakieś działania, co nie? Ale tak, to jest taka mała rzecz, ale no pamiętam, że wzbudziła mocne, mocne emocje u ludzi, ale temat ucichł, nie? No w tamtym okresie czasu były rzeczy, że tak powiem, ważniejsze do obgadania, aniżeli zaktualizowany regulamin Twitcha, prawda?
Prawda? Wonder Amazing.
Mimo że Twitch wciąż jest liderem, jeśli chodzi o streaming, to coraz bardziej widać, że olewa polski rynek. A szkoda, bo społeczność w Polsce naprawdę jest duża, zaangażowana i oddana. Zarówno twórcy, jak i widzowie tworzą tu coś fajnego. Niestety wygląda na to, że Twitch nie do końca to docenia. W 2024 roku platforma całkowicie zrezygnowała z polskiego supportu. Co to oznacza w praktyce? Jeżeli jesteś streamerem lub widzem z Polski i masz jakiś problem, to zostajesz z nim sam. Nie licz na pomoc po polsku, nie licz na wsparcie dostosowane do lokalnych realiów. Musisz sobie radzić na własną rękę, najczęściej po angielsku i przez automatyczne formularze. Jakby tego było mało, coraz więcej twórców dostaje bany za rzeczy, które są albo błahe, albo kompletnie niezrozumiałe.
Biedny deszczu, co?
Zdarza się, że streamer zostaje zbanowany bez żadnego konkretnego powodu, a kontakt z platformą praktycznie nie istnieje. Zero informacji, zero wyjaśnień, zero szans na realną rozmowę, co naturalnie budzi frustrację i poczucie totalnej bezsilności. I tym bardziej dziwi to wszystko, kiedy z drugiej strony na platformie bez problemu funkcjonują baseniary, które balansują na granicy regulaminu. W tym kontekście bany za drobne przewinienia czy przysłowiową niewinność wydają się po prostu absurdalne i pokazują, jak bardzo Twitchowi brakuje konsekwencji i przejrzystości w działaniu. Jeśli chodzi o zarobki, też nie jest kolorowo. Twitch praktycznie nie inwestuje w nasz rynek reklamowy. Kampanii promocyjnych jest jak na lekarstwo, a lokalnych reklamodawców platforma w ogóle nie stara się
Znaczy no generalnie przecież z reklam to nic nie ma, nie? Jeśli chodzi o zarobki. Jeśli chcecie pieniądze w Polsce tworząc jakieś filmy czy streamy, to potrzebujecie wsparcia finansowego na podstawie współpracy, a nie po prostu reklam, nie? No bo to z tych reklam to nie ma w ogóle żadnych pieniędzy, jest kompletne nul. Było coś chyba takiego, że Suchar, jak robił tego streama z Złotych Antosi, chyba nawet 2000 z reklam nie uzbierał, a na streamie było po 170 parę tysięcy osób. Może się machnąłem paroma liczbami w T czy we w T, nie? Ale że tak powiem, no Idealnie tak czy siak to obrazuje patologię pod względem zarobków z reklam na Twitchu, nie? Jest to po prostu dosyć osobliwe, bo reklamy są puszczane, nie? <laughs> Tyle, że nawet nie w naszym ojczystym języku, nie? Przecież ile ja na przykład komuś tam wejdę na streama, nie mam u niego suba i dostaję reklamę po francusku z jakiejś gierki Nintendo, nie? To jest kurwa dziwne, nie? Jeśli to nie jest nawet po angielsku, to czemu ja to w ogóle widzę? Czemu ja mam jakieś reklamy po francusku? Czy po turecku nawet? I wiesz, i są puszczane reklamy, one, ja nie mam prawa ich nawet zrozumieć, a streamer jeszcze przy okazji z tego nie dostanie kasy i to jest kurwa dziwne, bo to po prostu kurwiasz tylko widza, nie? Tak naprawdę.
się przyciągnąć. To bezpośrednio odbija się na polskich streamerach, którzy mają ograniczone możliwości monetyzacji swojej pracy. W efekcie wielu twórców czuje się po prostu ignorowanych, jakby ich wkład i społeczność, którą zbudowali, nie miały żadnego znaczenia, a jedyne, co pozostaje, to zewnętrzne współprace. I co gorsza, widzowie też coraz częściej są na celowniku. Bany za rzekome naruszenia zasad sypią się również wśród oglądających, a odwołania są zwykle automatycznie odrzucane, bez żadnej dokładnej weryfikacji sprawy, co tylko pogłębia zniechęcenie wśród użytkowników. Mimo wielu problemów Twitch wciąż trzyma pozycję lidera w świecie streamingu. Wielu twórców narzeka na decyzję platformy, ale i tak zostaje, głównie dlatego, że nie bardzo mają gdzie pójść.
No ale to ze względu właśnie przyzwyczajenia.
Alternatywy są, ale żadna nie oferuje tak dużej bazy widzów i takiego zaplecza. No i najważniejsze, Twitch to społeczność. To tam są ich widzowie, inni streamerzy, wspólne żarty i specyficzna kultura, której nie da się tak po prostu przenieść gdzie indziej. I właśnie dlatego, mimo narastającej frustracji, Twitch nadal pozostaje domem dla streamerskiego życia. Bo serio, jeśli nie tam, to gdzie?
No właśnie, nie? Kultura, chyba jej brak. O, to na Kicku nie siedziałeś, nie? A technicznie rzecz biorąc, Kick jest... W ogóle muszę powiedzieć, film zajebisty, uwielbiam takie materiały oglądać. I ten... No Kick jest technicznie rzecz biorąc obiektywnie lepszy, nie? Ale na przykład nie przeszliśmy wszyscy, nie? Na Kicka z takiego względu, że no to tam jest dziki zachód, nie? Do którego już, że tak powiem, no nie jesteśmy przyzwyczajeni, nie? Bo to tam jak idziesz, to ty cofasz się w czasie do 2016-17, gdzie, że tak powiem, no <laughs> jakby to byli ludzie, to każdy by przy sobie miał gnata i mógłby cię zajebać, nie? Ja nie wykluczam tego, że są tam streamerzy, u których będzie się fajnie siedzieć, ale na przykład u jakichś topowych twórców, no to tak się zastanawiasz, czy chcesz coś napisać na tym czacie, czy nie, prawda? To jest taka rzecz, że właśnie tam są te rzeczy, których nam brakuje na Twitchu, ale Twitch nas już właśnie przyzwyczaił do tego, że tego nie mamy, nie? Więc jakby to jest trochę taki paradoks, nie? No ale może faktycznie trzeba będzie myśleć nad tym Kickiem, nie?